No, Silver dwa, dziewięć minut, cztery losy. Ale bardzo prawdopodobne, że dzisiaj do Golda wejdziemy. Ale bardzo prawdopodobne, że dzisiaj do Golda wejdziemy. Chociaż, no wszystko może się zmienić, prawda? Cześć Meniur. Bohatera mam. Kto jest bohater? Który jest bohaterem? Lody śmietankowe, kurwa, są bohaterem? Pana G, George Floyd. Okej. Kolejne koty, a dziękuję. Trzeba wyprać któregoś dnia ten kocyk, wiecie? He, he, he. Jak umiem, Siergiej? W porządku, zjadłem trochę dzisiaj ciasta. I nie był to makowiec. <laughs> Mordeczki, przywitajcie z, z Wikrilem, zobaczcie, napisał siema wszystkim, więc do wszystkich. Ja będę was teraz atakował non-stop o to, że jeżeli ktoś wejdzie i napisze siema wszystkim, to będę naciskał was, żebyście się też witali, bo no bo wypada, prawda? Wypada, żeby to jakaś fajna była atmosferka na streamku. Bo debili tu, zauważcie, no debili nie brakuje u nas na streamku, prawda? Więc fajnie jakbyśmy, jakbyśmy ten cały debilizm zmywali tymi dobrymi uczynkami, tymi dobrymi tekstami, no nie? Wiecie jak jest. Ja, słuchajcie, ja wchodzę sobie do innych streamerów, przykładowo do Robena, piszę hello Robin and chat i odpowiada mi Robin, odpowiada mi jego moderacja, odpowiadają mi ludzie z czatu. Wiecie jak to jest fajnie się poczuć tak, że wchodzisz, przywitasz się i kurde ludzie to docenią. To jest naprawdę fajna sprawa. Co u mnie? Jest w porządku, troszkę ustka mam popękane. Popękały mi trochę usta, wiecie? Ze streamerki, mordeczko, ze streamerki. Aczkolwiek no mogłoby być lepiej, prawda? No ale trudno, może kiedyś będzie mój czas. Zabraniasz mi się przejmować głupotami? Uuu. Powiało. Grozą. Czy za dziesięć dolarów można jedno duo? Hmm. Nie chcę ci oskubywać z pieniążków, wiesz, donate to jest coś... Coś innego, mordeczko, tak? Donate to jest coś takiego, że masz ochotę wspomóc mój kanał, wspomóc moją działalność, tak? Żebym się rozwijał, czy żebym sobie kupił, kurwa, cokolwiek. I dajesz donate po prostu sam od siebie, mordeczko, tak? Kurśnik, wypierdalaj. Bo chyba masz coś z oczkami, polecam ci wizytę już nawet nie u psychiatry czy psychologa, bo to ci już nie pomoże, ale u okulisty chociaż. Mogę cię prosić do tańca? <laughs> Podobno Dagix rozjebałeś się, żegnam cię. Takich tu nie chcemy. Jeszcze bluźnisz na mnie, zaraz pofruniesz. Cześć wariaciku. Nie, bo nie gram z frajerami i nie pisz o tym gościu nigdy więcej. Muszę cię mordo stimeoutować, bo gadasz o takich gościach, których tutaj niestety nie tolerujemy. Nie wiem, Blitz mi się zepsuł, nie mogę go włączyć. Także jest lipa. Kocur, kurwa, ty to ze mną miałeś, kurwa, pół roku temu grać w Lola, kurwa, kłamczuchu ty. Pierdzielony, mówiłeś, nowy komputer będę miał, będziemy grali w Lola i takiego chuja gramy w Lola, ty, kłamczuchu. Tam muszę, kurwa, grać. Jeszcze cię w randze przegonię, poczekaj, kurwa. Uczyłeś mnie, kurwa, grać, ja będę wyżej niż ty, zobaczysz, kurwa. O, poddali się, G G.
Tak jak widać, dziesięć winów. To dla was, mordeczki. Standardowo, pyk. Zoe, dobra. Wiecie, co to jest? Wiecie, co to jest, mordeczki, jak coś? Powiedzieć wam, co to jest? Chyba jakiś stream sniper, co wczoraj wysnajpił, kurwa, i trollował. Rito. Wczoraj mnie gość wysnajpił blitzem i wziął smite'a. A widzowie mówili, o, nic nie dostanie za to. No nie dostanie, nie dostanie nic za to, macie rację. Plus jeden. O kurwa, dwa mecze muszę wygrać. Żeby mieć Silver jeden. Zobaczcie, Mistoshi tutaj wjeżdża tańczyć. Tańcząca Patrycja. Fan Mamona też tańczy. Tu, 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 tu. Pingwinek też tu wjeżdża na parkiet. Rozgląda się, gdzie tu jakieś dupeczki są. Winlusę też musimy tutaj gdzieś wsadzić. Już widzieli. Kto tu jest kurwa specjalistą. Music is my ecstasy. Aha. No pewnie widzowo City jakieś. A, to jest jakiś widz dobry. Miłosierny kurwa stream snarpianin kurwa jebany. Kurwa, potrzebujemy to ganka. O, ginę. Nie mamy dżunglera i to jest ten problem. Powkurwiam tego Lisina specjalnie. No to tobie, ścieku, już podziękujemy za obecność na czacie. O, dokładnie, idź siej wora. Dokładnie tak. Teraz sieć wora. Właśnie nawet słyszałem takie jak robisz. Kurwa, szybki śmieć jest. Zobacz, gdzie uciekli, zobacz. Zobacz. Albo jebać, to nie piszę. No nic nie zrobię.
<laughs> Clip that, clip that. Co chłop musi teraz gryźć klawiaturę. <laughs> Seryjnie. <laughs> Widzieliście go? O. Ja pierdolę. Samira nam przegrała grę. Dobra, slam, wypierdalasz, jesteś debilem jebanym. Wchodzą od dziesięciu minut, jeden na pięciu i fidują, a ty się kurwa jebana do mnie prujesz. Chuj ci w mordę, bez kitu psie. Barona przegraliśmy przez to, a ty się do mnie prujesz. Jaki mam kurwa wpływ na to? Powiedz mi, debilu ty jebany. Jaki mam wpływ na to, że gość się respi i wbiega w pięciu? Co mogę kurwa zrobić? Iść z nim zginąć? Ty kurwa tępy kutasie głupi. Ja pierdolę, nie wiem gdzie wy macie te mózgi bez kitu, nie wiem jak wy tyle lat bez mózgu żyjecie. Serio kurwa. Cud kurwa. Jak nie dzbany snajpiące, to kurwy fidujące. I tak ta gra wygląda w Lola. Tak ta gra w Lola wygląda. Czego byś nie zrobił i tak przegrasz grę. Zaraz zrobię nowe konto. Bo już coś jest nie tak, że mi takich debili dobierać zaczęło. Już mi coś wyklikali, kurwa. Już jakiś Igor fidował będzie. Madek. Krzysiu, właśnie spotkałem dwóch debili, co mi grę przegrali i po prostu zniszczyli mi winstreaka. Super grę rozgrywam i debil wbiega specjalnie pięć razy, jeden na pięć, żeby nafidować grę. Mówisz mu, żeby tego nie robił, gość się respi i wbiega specjalnie. Aż mi łeb rozbolał, no nie. Ach, coś mi się wydaje, że dzisiaj krótki stream będzie. Żeby nie ten snajper wczoraj, żeby nie teraz ten debil, to bym miał kurwa w chuj lepiej, miałbym z osiemdziesiąt procent win ratio. No nie wiem, jak ludzie wygrywają te gry z takimi idiotami. Dużo grać. Co ty, to nic nie da. Dodżuję to, bo nabrali fizycznych ludzików, idioci. Ten debil tam jest na tym dżinie. Nieważne jak dobrze zagram i tak dobierze mi idiotę, który kurwa nafiduje mi grę. No to chyba bym ci coś powiedział. To chyba nie widziałaś tych, żadnego z tych challenge'y. Ja widziałem z pięć sześć różnych, wszyscy w dwójkach robili, więc nieźle tam patrzyłaś, nie wiem. Nie wiem na co ty tam patrzyłaś, Dominika. Dwa razy solo, okej. To Bruce'a i kogo jeszcze widziałaś? Nie będę miał tej platyny, bo jak nie debili mi dobierze, to... Ja pierdolę. Dobra. Ten Griffs jest debilem. Spróbowałem. Wypierdalaj stąd na kolejne dziesięć minut, psie. Cześć papież. Dobra, dzięki Malphite.
No, zbanowali mi konto, grali ze mną i reportowali mi konto i bana dostałem na dwa tygodnie. Kolejny win. Nie wiem, jak to wygraliśmy. Według mojej opinii wypierdalaj. Polecasz coś na kaca? Oczywiście, mleko. Jakie surowe nie jadłem, mordeczko. Nie wiem, coś się słabo dzisiaj czuję. Nie wiem, Witold, czy wbije tą platynę, nie wiadomo. Fajna jest ta Leonka, niby taki półdarmowy skinek, ale ładny bardzo jest. Na drugim go zabijam. Nic nie mogłem zrobić. I teraz ginę jeszcze. Na drugim go zabijam. Teraz Kane wjeżdża. Hmm, już jest po linii. Na drugim go zabijam. Kinguin, czy na pewno jest kurwa sześćdziesiąt F P S-ów? Upewnij się, zanim głupoty będziesz gadał, dobra?
Chciałbym mieć z tobą pieska, razem wychodzić na spacer z nim.
Bo ja widzę, że sto F P S-ów. Ja nie wiem, jak ty sześćdziesiąt F P S-ów widzisz. Ja widzę sto F P S-ów, więc jeżeli nie umiecie sprawdzić, to nie pierdolcie chociaż głupot, dobra? Dzięki. Cześć, Riwek. Dobra, kucy już możesz wypierdalać tam. Pozdrów. Yy... A zresztą, jebać się, kurwa. Jesteś debilem. A z platyną jeden tutaj na nikim wrażenia zrobisz. Tutaj są goście, kurwa, czy z Mastera, czy kurwa z Challengera i żaden nie jest takim pajacem jak ty. I tyle w temacie. Dobra, Nexito chyba dwadzieścia cztery łapiesz. Zobacz na tą Tristanę. Nie widzicie, no nie? Co Tristana robi. No. No nic nie zrobię, no. G G. No nic nie zrobię, no. G G.
Your turret has been destroyed.
Your turret has been destroyed. Rally to me.
A, pewnie widz jakiś. Nie zdziwiłbym się, jakby to ten debil, kurwa, grał na tej Tristanie. Kurwa, gówno zero cztery trolujące. Ciekawa sprawa, co? Zobacz. Nie zastanawiacie się dlaczego... Patrz, zobacz. Nie zastanawiacie się, czemu wszyscy w czterech pobiegli we mnie w dżunglę? Pomyślcie. Ja nigdy nie mam takiego Sivira, no nie? Ja nigdy nie mam takiego Sivira. Nie ma Helenki, nie kupiłem w święta, zapomniałem, zaspałem. I już teraz coraz gorzej będzie, już teraz będzie coraz większe śmieci dobierać do teamu. Robię nowe konto zaraz. Już jest po koncie. To jest trzecia gra, gdzie mam trolli w teamie. To już jest trzecia gra pod rząd i teraz będzie tylko gorzej. Już coś się stało z kontem i będę teraz coraz większych debili miał dobieranych do teamu zawsze. Trudno, muszę wylewelować zaraz nowe konto. Zobacz, jako rybę chłop rzuca. Chłopy se za dwa towery dajwują. Cześć Bin, siemaneczko, co słychać? Dobra, robię nowe konto. Niestety, nic nie poradzę. Nic nie poradzę. Mój ulubiony przedmiot w szkole? Linijka, mordo, linijka. Miałem taki zajebisty humor, byłem tak pozytywnie nastawiony. Dobierało mi trzy razy pod rząd idiotów, już, już mi się odechciało grać, seryjnie, odechciało mi się grać. Jak teraz mi dobierze kolejny raz idiotów, to kończę streama, żebyście nie, nie mieli pretensji. A wiem, że tak będzie, bo to konto już jest spalone. Na każdym poprzednim koncie miałem to dosłownie to samo. Grałem, wszystko szło dobrze, a w pewnym momencie zaczęło mi dobierać idiotów i już potem do samego końca przez dwa miesiące mi debili dobierało. No to chyba koniec streama zaraz. To chyba zaraz koniec streama. Wiedziałem, że tak będzie. Mówiłem wam, że tak jest, kurwa. W pewnym momencie zaczyna dobierać mi cały czas debili i już konto jest przegrane. Nieważne jaki jest M M R i co by się działo. Po prostu wiedziałem, żeby nie grać, kurwa. No po prostu wiedziałem. Ale wy się upieraliście, no i wy, na czyje wyszło, no. Ale chcieliście widocznie koniec streamka i będzie koniec streamka zaraz. Zobacz, gość stoi A F K. Respi się, przybiega, stoi A F K, ginie. Respi się, przybiega, stoi A F K, ginie. I wyszedł z gry. Kucy, czy ty jesteś, kurwa, niedorobiony?
Ty jesteś niedorobiony, gość wyszedł z gry, ty kurwa tępy kutasie pierdolony. Nafidował i wyszedł z gry, ty, ty jesteś pierdolnięty jakiś. Chłop nafidował specjalnie i wyszedł z gry, a ty mówisz do mnie, że ja się poddaję. Po prostu nie wierzę już w ludzi.
Oh, thank you very much.
Po prostu nie wierzę już w chłopa. Twoja stara to jest konfitura jebana, ruchana przez kurwa wszystkich w mieście. Wszyscy spuszczają jej się po kolei do mordy, kurwa, i na ręce, potem robi ci jedzenie i ty to wpierdalasz. A teraz wykurwiaj psie. Gówno nie do wygrania to jest. Jeżeli ty nie widzisz, że kurwa przykładowo ten gość rozjebał grę, że ten gość stoi A F K i się dziwisz, że ten gość kurwa się respi i ginie i ty się przypierdalasz do mnie, że ja coś ten, no to sorry, dla mnie jesteś kretynem, stary. I tyle w temacie. Cześć, Krit, siemaneczko. Ale zobacz, nie da się nic zrobić na tych idiotów nawet. Nie, kończę. Widzicie sami, jak to się dzieje. Tu się nie da nic zrobić z tym. Ja później, ja później za takie kurwa szmaty dostaję człowieku bany na kontach.